Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co staje się taką nową supermocą w cyfrowym świecie, mianowicie o promptowaniu. Zobaczymy, jak przejść od zadawania prostych pytań do tworzenia poleceń, które, no cóż, naprawdę potrafią uwolnić pełen potencjał sztucznej inteligencji.
No dobrze, wejdźmy w to od razu z grubej rury. Spójrzmy na ten przykład. Po lewej stronie mamy coś bardzo ogólnego. Napisz o kosmosie. No i co z tego wyjdzie? Prawdopodobnie jakiś nijaki, generyczny tekst. A po prawej? O, to już zupełnie inna bajka. Jako astrofizyk wyjaśnij czarne dziury uczniowi piątej klasy. Tutaj dajemy AI konkretną tożsamość, czyli rolę, i precyzujemy, dla kogo jest ta odpowiedź. Różnica w efekcie końcowym będzie, no właśnie, kosmiczna.
Dobra, żeby to wszystko miało sens, musimy zacząć od absolutnych podstaw. Jest jedna, taka fundamentalna zasada, która rządzi każdą interakcją z AI.
I ta zasada brzmi: śmieci na wejściu, śmieci na wyjściu. To jest naprawdę kluczowe. Pomyślmy o tym tak. Jeśli damy sztucznej inteligencji jakieś chaotyczne, niejasne polecenie, to w odpowiedzi dostaniemy, no cóż, chaos. Ale jeśli sformułujemy precyzyjną instrukcję, to jest to trochę jak filtrowanie całego tego bałaganu. Na końcu tego procesu otrzymujemy coś naprawdę wartościowego, taki czysty diament.
No dobrze, w takim razie jak tworzyć te naprawdę dobre instrukcje? Okazuje się, że kluczem jest pewna prosta, ale niezwykle potężna formuła.
I oto ona. Trzy filary dobrego promptu. Rola, zadanie i kontekst. W skrócie, najpierw przypisujemy AI jakąś tożsamość. Potem jasno mówimy, co ma zrobić, a na końcu dostarczamy wszystkich niezbędnych informacji. A teraz rozłóżmy każdy z tych elementów na czynniki pierwsze.
Zacznijmy od roli. Pomyślmy o tym tak, jakbyśmy zatrudniali do zadania konkretnego specjalistę. Kiedy mówimy AI, jesteś ekspertem SEO, to w zasadzie instruujemy je, żeby sięgnęło do bardzo konkretnej bazy wiedzy, zaczęło używać specjalistycznej terminologii i myśleć w określony sposób. To naprawdę natychmiast winduje jakość odpowiedzi na wyższy poziom.
Drugi filar to zadanie i tutaj liczy się precyzja. Zamiast rzucać takimi ogólnikami w stylu, no powiedz mi coś o tym, trzeba dawać jasne, konkretne polecenia. Używajmy mocnych czasowników, takich jak napisz, podsumuj, przeanalizuj, stwórz tabelę. Sztuczna inteligencja musi wiedzieć dokładnie, czego od niej oczekujemy.
I wreszcie wisienka na torcie, kontekst. To jest to miejsce, gdzie dodajemy wszystkie te drobne, ale kluczowe ograniczenia i wytyczne. One kształtują ostateczny wynik. To tu określamy ton. Ma być formalnie czy może na luzie? Długość. Chcemy dwa akapity czy może listę pięciu punktów? No i oczywiście dla kogo w ogóle jest ta treść?
Okej, mamy już opanowany tekst. Ale co w przypadku obrazów i wideo? Otóż ta sama formuła, którą właśnie poznaliśmy, świetnie przenosi się do świata wizualnego. Z jedną małą różnicą. Tutaj kluczem do sukcesu staje się niezwykła opisowość.
Najlepszym sposobem, żeby o tym myśleć, jest wyobrażenie sobie, że jesteśmy na prawdziwym planie filmowym, a my jesteśmy reżyserem. Nasz prompt to nic innego jak scenariusz i bardzo szczegółowe wskazówki dla całej ekipy. I zasada jest prosta. Im więcej detali, tym lepszy będzie efekt końcowy.
No to spójrzmy na konkretne narzędzie. Nazwijmy je metodą kamerzysty. Zaczynamy od podmiotu, czyli kto albo co jest bohaterem naszego obrazu. Potem akcja i sceneria, czyli co robi i gdzie się znajduje. Następnie dodajemy styl artystyczny, co jest trochę jak wybór pędzla malarskiego. A na sam koniec doprawiamy całość takimi detalami jak oświetlenie, kolory czy ujęcie kamery. Prawda, że proste? Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Mamy taki prompt. Fotorealistyczny obraz królika, i to jest nasz styl, w kosmicznym skafandrze siedzącego na marsjańskiej pustyni, to jest nasz podmiot i sceneria, i jedzącego pizzę, to z kolei akcja. No i na koniec detale. Szeroki kadr z efektem bokeh i oświetleniem zachodzącego słońca. Każdy element tej układanki jest na swoim miejscu. A wynik? No cóż, jest dokładnie tym, o co prosiliśmy.
Dobra, a co z wideo? Tutaj sprawa jest podobna. Budujemy na tym, co już wiemy z generowania obrazów, ale dochodzi jeden absolutnie kluczowy składnik – ruch. Zamiast jednej zamrożonej klatki zaczynamy tworzyć całą opowieść, która rozwija się w czasie.
I tu wchodzi w grę tak zwana metoda reżysera. Kluczowe stają się komendy, które opisują pracę i ruch kamery. Takie zwroty jak kamera powoli podąża za, przesunięcie w lewo albo dynamiczny najazd. To właśnie te instrukcje zamieniają statyczny obrazek w prawdziwą, żywą scenę filmową. No dobrze, zostawmy na chwilę tę całą kreację. Przejdźmy teraz do czegoś bardziej praktycznego i zobaczmy, jak sztuczna inteligencja może stać się takim naszym osobistym asystentem, kimś, kto realnie oszczędza czas i po prostu zwiększa produktywność.
I tu kluczowa różnica między różnymi typami asystentów leży w tym, skąd czerpią wiedzę. Asystent w przeglądarce, powiedzmy, widzi dokładnie to, co my w danym momencie. Czerpie cały kontekst z aktywnej strony internetowej. Z kolei asystent badawczy wie tylko tyle, ile mu dostarczymy. Opiera się wyłącznie na naszych wgranych dokumentach. To są dwa zupełnie inne światy.
Pomyślmy tylko, ile to jest w stanie zaoszczędzić czasu. Zamiast ciągle kopiować i wklejać, można po prostu poprosić asystenta, który dosłownie widzi tę samą stronę co my, żeby na przykład podsumował artykuł w 3 punktach, albo żeby wyciągnął wszystkie daty i ceny do tabelki, czy nawet żeby przygotował szkic odpowiedzi na maila na podstawie tego, co jest na stronie. Praca nagle staje się o wiele, wiele szybsza.
A teraz wejdźmy na jeszcze wyższy poziom. Porozmawiajmy o chyba najbardziej zaawansowanej koncepcji, o wykorzystaniu AI do pracy z naszą własną prywatną bazą wiedzy. I to w sposób, który jest zarówno bezpieczny, jak i niezwykle precyzyjny. I tu dochodzimy do jednego z najważniejszych pytań, jakie można zadać w kontekście AI. Chodzi o tak zwane halucynacje, czyli sytuacje, w których sztuczna inteligencja po prostu zmyśla fakty. To jest niestety dość powszechny problem, ale na szczęście istnieje technika, która pozwala go niemal całkowicie wyeliminować.
Ta technika to uziemienie, po angielsku grounding. Na czym to polega? Wyobraźmy sobie, że zamykamy AI w takiej metaforycznej klatce zbudowanej z naszych własnych dokumentów. Może ona odpowiadać tylko i wyłącznie w oparciu o informacje, które tam znajdzie. Nic ponadto. Co więcej, każda odpowiedź musi być poparta konkretnym cytatem ze źródła.
I to genialnie pokazuje, na czym polega ta zmiana. Zamiast korzystać z takiej ogólnej, niby wszechwiedzącej, ale jednak czasem mylącej się sztucznej inteligencji, tworzymy sobie takiego osobistego, wyspecjalizowanego eksperta. Eksperta, który zna na wylot nasze raporty, nasze notatki, nasze projekty, nasze dane.
I tutaj właśnie dzieje się prawdziwa magia. Taka uziemiona sztuczna inteligencja staje się kimś w rodzaju super researchera. Potrafi na przykład połączyć wnioski z trzech różnych raportów biznesowych. Może zbudować szczegółowy plan prezentacji na podstawie naszych luźnych notatek. I, co chyba najważniejsze, jest w stanie znaleźć ten jeden konkretny cytat o kosztach operacyjnych gdzieś w setkach stron raportu z zeszłego kwartału. To jest po prostu gigantyczna oszczędność czasu i, co równie ważne, gwarancja rzetelności.
Jaki jest więc z tego wszystkiego kluczowy wniosek? Ano taki, że sztuczna inteligencja to nie jest jakaś magiczna skrzynka, która czyta w myślach. To jest niezwykle potężne narzędzie, ale jego skuteczność zależy w 100% od naszej umiejętności precyzyjnego, świadomego komunikowania tego, o co nam chodzi.
Bo promptowanie to jest coś więcej niż tylko technika. To jest w zasadzie nowy język. Język, który pozwala nam prowadzić dialog z maszynami, a dzięki temu wspólnie tworzyć, analizować i budować przyszłość. Zatem fundamentalne pytanie nie brzmi czy, tylko co uda się nam stworzyć, gdy opałujemy ten język do perfekcji. Bo możliwości są tu naprawdę nieograniczone.